Hej, jestem Laura. Opowiem dzisiaj o kolekcji LOL Surprise oraz o innych naszych przyjaciołach. To jest pani strażak, pani Gabriela. To jest pan Bolek. Będzie występował w wielu odcinkach jako tata. To jest Małgorzata. Będzie występowała w wielu odcinkach jako mama. A to jest Hania. Malutka siostrzyczka, która niedawno się urodziła. A to Julka. To jest siostra, która ma trzynaście lat i będzie występowała w wielu odcinkach, podawając się za wampirzycę. To jest Weronika. Jest to siostra, która ma siedemnaście lat i, i jest bardzo fajna. Jest to kotek i należy do kolekcji LOL Surprise. Natomiast to jest Roxana. Będzie występowała jako siostra, ma osiemnaście lat i będzie występowała jako piosenkarka. To jest Ewelina. Jak widać, ma na sobie papiloty. Bardzo lubi je kręcić i często gęsto będzie występowała w łazience. To jest Misia. Będzie występowała z Roxaną w jednym pokoju będą i ma piętnaście lat. Tu mamy trójkę rodzeństwa. Malwinę, tutaj jest, tu jest Wiktoria, a tu jest Grześ. Grześ ma szesnaście lat, Wiktoria siedemnaście, a Malwina dziewiętnaście. Oto Tosia. Tosia ma sześć lat i będzie występowała w odcinkach jako siostra. To jest Kicia. Ma cztery lata i chodzi do przedszkola. Będzie bardzo śmieszna w naszych filmikach. To Delfina. Jest to najlepsza przyjaciółka Misi. I ma dwanaście lat. To jest nasza bohaterka. Nie jest główną bohaterką, ale ratuje wszystkich w całym mieście i jedzie na swojej deskorolce i próbuje uratować cały świat. To jest pani Holly. Pracuje w bibliotece szkolnej i jest bardzo leniwa. A to nasza pani Britney i ona pracuje jako kosmetyczka. Robi często naszym y, nastolatkom paznokcie i hybrydy. Dziękuję bardzo Wam za oglądanie i wysłuchanie y, naszego filmiku. Prosimy y, wszyscy Was o łapki w górę i subskrypcję na naszym kanale. Będziemy występować często w odcinkach. Do zobaczenia, pa!